Tu jest, bo słuchać to bicie serca szybsze. Jest. O, shit. Lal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 a. Ne. <laughs> Coward. Ty, uciekłem od kolesia. Lol. Czy ja się jestem w stanie zdjąć? <laughs> Ale to było piękne! No, wylecz. Siema. <laughs> Nie trafił mnie z bliska nawet.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is
Okej. Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z Dead by Daylight. What? Co to było? A, przeskocz, przejdź. Dobra. To może być to materiał dość inny, może tak to ujmę. Nagrywam osobno ekran, osobno kamerę, osobno... Wcześniej nie wiem, czy ja kamerę wstawię, ale... O, pomaga mi gostek. Osobno kamerę, osobno moje audio, osobno ekran z gry. Czy mi się wydawało, że tam gostek szedł? O, trzy osoby generują to. Telefon mi zadzwonił. Ale to szybko idzie, what the fuck, we trójkę. Boka coś tam. Ma ten... Oh shit. Nie piku mi trochę. Kurde! Co tak ten test generatorów ma szybko poszedł. Oh shit. Czy gostek gdzieś tu łazi? Słyszę go gdzieś. Tak, tam był. Z lewej strony. To jest traper. Gościu trapera wziął. I teraz powinien wyjść z tej strony. Tak, jest. Przy killerze. Znaczy przy tej tutaj. Nie, fuck off. O shit. Ten mnie nawet nie zauważył? Czy on gdzieś tu łazi? Zuchwały dostałem. Że jestem zbyt zuchwały. Poszedł sobie chyba. Albo jest na uncloaku, czy na niewidzialności.
Tu była spuszczona belka. Tylko że gościu tędy przeszedł i to zniszczył już. Where? O, tam są u góry. Spróbuję zobaczyć, gdzie on będzie szedł z nim. Dobra, nie widzę go. No kurde, nie chcę tu wleźć. Wyjąć te szafy. Dobra, gościu jest tam, przy nim chodzi. To na różowo zaznaczone. No, poszedł od niego, dobra. Oj. Nie, nie poszedł od niego, łazi przy nim. Chodź tu. Ściągnij haka. Run. Gostek, run. Dobra, teraz spróbuję cię uleczyć, o ile się da. A shit. Kurde, wpadłem w pułapkę od trapera. Da się z niej wyjść, aczkolwiek jest to mocno trudne. Fuck. Jakby ktoś mi pomógł, to byłoby dużo łatwiej. Dobra. Gostek naprawił generator. Chodź tu. No chodź tu się uleczyć. Boję się, że gościu tu podejdzie. Dobra, test refleksu dobrze mi wyszedł, w miarę. Czy ten gostek będzie mnie leczył jeszcze? Leczycie Alex 123 1273. Fajny nick z tego się swoją drogą wymyślił. Tak nietypowy. Powiesił go tam. Tylko z tych zajmie się generatorami, ja spróbuję go ściągnąć. Ja spróbuję go ściągnąć z haka. Kurde, on tu idzie. Muszę przejść trochę bardziej naokoło. Kogoś tu łazi. Gdzieś tu jest, bo słuchać to bicie serca szybsze. Jest. O, shit. Lelelelelelelelele. Ne. Coward. Ty, uciekłem od kolesia. Lol. A, jolo. Robimy jolo i spróbuję go ściągnąć.
O fuck, on tam jest. Kurde, chcę... Gościu, odejdź od tego wiszącego. To ja go ściągnę. To się nazywa pomoc sojusznikom. Kurde, gostek. Gostek robi błąd chyba, że wiesza, o ile dobrze zauważyłem, wiesza ludzi na tym samym haku. Kurde. Idzie tu. Albo i nie idzie? Bo było słychać bicie serca szybciej. <clears throat> Wcześniej. Bicie serca było. Poszukam teraz generatora jakiegoś, żeby móc naprawić. Pozostały nam 3 generatory do zrobienia. O, tu coś jest. Słychać. Teraz już przestałem słyszeć. Może być to gdzieś tutaj. No gdzie to jest? Nie mogę generatora znaleźć. O! Chyba się zbliżam. Bo przez chwilę słyszałem, albo mi się zdawało. O, jest. Co, ja przewaliłem w to? Nie, ten generator działa. No to kuźwa, co jest? Gdzie jest jakiś generator do naprawienia? Bo kurde nie mogę znaleźć. O, jest generator, znalazłem. Tylko że tu jest jeszcze hak niedaleko. Ale na szczęście udało mi się zrobić dobry test refleksu. O, siema gostek. Skąd ty się tu wziąłeś? Na początku gry myślałem, że te wrony to jest właśnie morderca, że on może zmienić postać, <laughs> ale teraz się okazało, że to nie on. Mam strasznie głośno na słuchawkach. Nie mam zielonego pojęcia czemu. Jeszcze macie w prawym górnym rogu ankietę, czy chcielibyście mieć live'a z Dead by Daylight. Zostało nam 2 generatory do zrobienia. Tam się rękaw podbija. Tam jest jakiś generator, tylko że gostek... Fuck, gostek zginął. Nawet nie było sensu, żebym ja do niego szedł. Gdzie ten generator jest do cholery? Nie jest za ścianą, czy co? To tutaj gdzieś stoi? O fuck, o fuck. No i... Gdzieś tu łazi. Było słychać bicie serca. Już sam się wystraszyłem. Tu nie ma. Tu go też nie ma. Na szczęście jeszcze mnie nie zahaczył w ogóle. Kurde, on tam gdzieś łazi. W tamtej części budynku jest. Bo jak tam idę, to słychać bicie serca. Ale tutaj też chyba będzie szedł. Którą mamy godzinę? 13:22, ja za chwilę muszę wyjść.
Fuck that shit. Nie wiem, gdzie jest morderca, ale idę tą stroną. No gdzieś łazi przy tym budynku do cholery. Musi łazić tutaj gdzieś przy tym budynku, bo w tych rejonach słychać ewidentnie bicie serca szybsze. Jakby, czyli co oznacza, że jest killer niedaleko. A ja nie mogę znaleźć generatora. Muszę przejść całą mapę i chyba znaleźć... A nie, tu mam coś. Został jeden generator do zrobienia. To jest w teorii ostatni generator. Jezus, się wystraszyłem tych tutaj. O, trzy osoby. Yeah! No dobra, dwie. Oh shit, idzie tu. Nie wiem gdzie, bo słychałem go. Nie! Ała. Myślę, że nie zauważyłem go nawet za sobą. O kurde, to nie ma wyjścia. Nej! Dobra, szybciej, zwiewaj. On stoi albo tutaj, albo gdzieś u góry jest. Bo ewidentnie słychać, że stoi gdzieś tutaj, w tych rejonach, tylko ja już musiałem się po oku podrapać. No, z tego co widzę, ze schodów nie schodzi jeszcze. Spróbuję się naprawić. Znaczy naprawić, uleczyć. Tyle ile się da. Ale gówno wielkie się dało. Wyszedł stąd. Czyli w teorii mam szansę naprawić tamten generator. A to była apteczka chyba. Gostek chyba wziął apteczkę z tej skrzynki i sobie poszedł. O kurde. Gostek tam stoi. Na razie nie mogę wyjść stąd, bo mnie zobaczy. Widzę, że pułapkę ustawił. Przepraszam. Sam się spierdziłem. <laughs> Z tego wszystkiego. Kurde! Myślałem, że to jest dalej. Nie, fuck off ode mnie! Fuck off ode mnie! Ej! Ej! <laughs> Sam raz pułapkę swoją. Co za idiota. Au. Jest jeden gostek, który tam łazi. I on powinien się tu... Nie tutaj? W teorii powinien zejść ze mną na sam dół, ale nie wiem, czy ja zdążę się wyszamotać z tego haka. Bardzo wątpię. Bo to hak już jest tutaj.
Polas se. Ale wystawił pułapkę. Czy ja się wydostanę? Wątpię. No właśnie. Chciałem się wydostać z haka, ale mi to nie wyszło za bardzo, więc jest to mocno problematyczne, bo chcę... Trzeba, aby gostek podszedł do mnie po prostu i mnie ściągnął stąd. Nie wiem, czy gostek zdąży. No nie naprawiaj się! Boże, gostek chyba tutaj znaczy killer tu gdzieś jeszcze stoi chyba, bo pułapkę postawił. Czy nie tak słyszałem. Ale widzę, że gostek idzie w tą stronę. Kurde, wlazł w pułapkę. Nie mógł przejść gostek drugą stroną, to już dupa, to ja już zginę na tym haku. No, gostek już nawet nie zdąży do mnie dojść. Ale dobrze poszło w miarę ta rozgrywka, muszę przyznać. Nie do czegoś patrzę tam, skoro kamerkę mam nad ekranem. Ile mam jeszcze czasu? 6 minut. W teorii. Albo w sumie rozegramy jeszcze jedną rozgrywkę. Nie wiem, jak czasowo to wyjdzie. Mogę ulepszyć postać. Także usłyszymy się już na kolejnej arence. Łuki, jesteśmy po przerwie, zrespiliśmy się wszyscy czterej tutaj, co jest trochę dziwne. Czy gostek... A, gostek sabotaż zrobił. Ty, to nie jest głupie. To nie jest głupie. O shit. Gdzieś tu go słyszę. I to nie jest traper. To nie jest ewidentnie traper, to jest kto inny. I gdzieś tu łazi. O, 600. O. No i fuck off. Nie wiem, co to jest za ten morderca, to jest ten, co ma metal w ustach. Jakkolwiek to nie zabrzmiało. Metalowy pręt w ustach. On już jest dużo trudniejszy niż traper. Jeżeli z traperem nam nie wyszło, to jest drugi. To jeden cel jest tu. Spróbuję skrzynkę z narzędziami. No tu, napraw.
Kurde. Przeklęty to jest refleks umiejętności. Czy ja jestem przeklęty, czy to gostek jest przeklęty? Bo nie wiem. No, fuck! Gostek zaraz przyjdzie. Gostek tu idzie ewidentnie do generatora. No właśnie. Chciał uszkodzić, idzie uszkodzić generator. Co ty robisz? Po lasce. Nie wiem, czy ten drugi ocalały jest tutaj gdzieś. Jolo! Idę go ściągnąć. A tego gostek się... O, Jezus Maria! Zajmij się tym generatorem. A idę go ściągnąć. Szybciej, szybciej, szybciej! Gdzie on wisi? Gdzie on wisi? Halo? Zgubiłem go. Kurde, jak on mnie zauważył? Halo? Siema. Ała! Kurde. Nie słyszałem tego dźwięku nawet, że on się zbliża. Kurde, nie przejdę tędy. Fuck, ała! Fuck. Gostek sam przyszedł, czy ktoś go ściągnął? Bo już nawet nie zauważyłem. Kurde, muszę teraz pik patrzę, muszę wyłączyć. Nie wiem, czy jest ten jakikolwiek hak. Tu robi sabotaż gostek. Nie wiem, czy ja się jestem w stanie zdjąć. <laughs> Ale to było piękne! Gościu stoi przede mną, ja generalnie schodzę z haka. <laughs> Dobra, teraz nie będę już próbował się wydostawać z haka, bo no nie mam szans, żeby zejść. Tam łazi ich trójka, więc może ktoś podejdzie mi pomóc. Także mam nadzieję, że to się stanie, bo gościu nie zdążył zrobić tej sabotażu na haku. Tam jest jakiś gostek. Szybciej, bo ja chcę zejść stąd. Ja chcę grać dalej jeszcze. I wanna play. So much more. Co? Nie ma takiego słowa nawet, no ale mniejsza z tym. O, idzie jakiś z prawej strony. Nie wiem, czy gościu zdąży mnie zdjąć, bo ja już mam końcówkę życia. Więc... O! A mnie ręka boli, o kurde. Ryzykuję.
Tak. Aha, nie ma tego. Co to było? Jaki glitch? No możesz się ode mnie odczepić łaskawie? Dziadu. Kurde no. Czy ty gdzieś poszedłeś? Hej, the fuck? Czy jestem w stanie w ogóle wstać samemu? Wiem, że kiedyś się dało, tylko teraz z tego co pamiętam, co mi Lex kiedyś mówił, pozdrawiam Lex, że trzeba mieć jakieś umiejętności czy coś takiego na postaci, którą się gra. Gostek jeszcze jest w stanie mnie zostawić na ziemi, a się wykrwawię. Więc... No, wydaje mi się, że jednak nie dam rady samemu wstać. Bo nie wiem, gdzie ten killer polazł. Tak, to znajdź pomoc. Nie jestem w stanie samemu wstać. Może mnie ktoś ściągnąć? Help! I need help! Kurde. Czy albo ja się wykrwawię, leżąc, łażąc na ziemi, czołgając się w zasadzie, albo killer po mnie przyjdzie i mnie powiesi na haku i wtedy też zginę. Więc no jest to mocno problematyczne. Tam gdzieś łozi. Nawet go widać trochę. Ja idę do tamtych, może zdążę. Chociaż śmiem wątpić. Może ktoś z was podejść do mnie, bo wy ich, jak chodzicie na dwóch nogach, to jest szybciej niż jak ja się czołgam. Tu jest jeden hak, czyli w teorii on mnie już tutaj nie powiesi. Ej, no ja chcę zejść, znaczy wstać. Albo killer niech mnie weźmie, albo któryś z tamtych ocalałych. I dlaczego mi się wzięło na killera? Może dlatego, że dawno nie oglądałem filmu. Właśnie o tymże tytule. No chodź tu, koleś. Tam gdzieś łazi. Gdzie jest to ocalały? No ej, no, ludzie, tu jestem, halo. Ja potrzebuję bardziej pomocy niż ten wiszący na haku. Help! Help! Ej, tu jestem. No proszę za idioci. Będę teraz... Albo przyprowadźcie killera tutaj, albo ktoś mnie podnieść. Gościu go nie trafił. Czy może mnie ktoś łaskawie podnieść? Bo sam nie wstanę. Jestem za słaby. No. Help! No. Dzięki. Dzięki, koleś. Łaskawie musiałem podejść do niego, żeby łaskawie w dupie No chodź tu, koleś, chcę cię naprawić. Czy uleczyć.
Co to było? Co to był za wybuch? Czy możesz się sam uleczyć? Ty masz apteczkę, czy co? Jak to się pokazuje? B? Nie. Dwie pieczeni na jednym ogniu będzie miał gostek, jeżeli tu podejdzie. Dobra. Nie dam rady go ściągnąć, gościu jest za daleko. Kurde. O, no, leczysz czy co? Gostek ma full hapa. Na chwilę obecną. Nie wiem, czy ja zdążę do niego podejść, jak się na haku leczy. Znaczy wisi. Kurde. Tamtego przydałoby się ściągnąć jeszcze. Ty, my nie mam żadnych generatorów zrobionych, what the hell. Idę ściągnąć tamtego. Albo nie idę, bo tu jest killer. <laughs> Nawet nie zdążyłem do tamtego podejść, żeby go ściągnąć. No, gość już zginął. Robimy sabotaż. Zobaczymy, czy mi się to uda. Udało mi się. Nawet nie musiałem długo zrobić sabotażu. O shit, on gdzieś tu jest. Nej! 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 Kurde, sam się, aż mi serce zaczęło walić mocniej. Bez kitu. Tak swoją drogą linka wam podlinkuję jeszcze wam tą grę, jeżeli byście chcieli, to podlinkuję wam do opisu. Więc, no, mamy 32 minuty nagrania. Nie, on tu idzie. Ue. Nie ma. Nie ma gostek. Hehe. No, wylecz. Siema. <laughs> Nie trafił mnie z bliska nawet. A ten ptak co tu robi? Dobra, ja już sobie podejdę. Prędzej zginę niż gościu mnie weźmie, no ale trudno. Gościu szabotając. Jakoś tak. Jest w stanie szybciej zejść niż ja.
Ta wrona coś mnie tu trochę niepokoi. Spadaj, a kysz, a kysz. To on może jeszcze zrobić... What the fuck? Gostek może się zrobić niewidzialny, czy mi się wydaje? Więc gościu mógł mnie nawet na dół zanieść, aczkolwiek widzę, że tego nie zrobił. Tak wiem, że mam głośną klawiaturę, aczkolwiek walę dość mocno w te klawisze. Nawet nie miałem szans, żeby robić walki. Także w tym materiale z Dead by Daylight to by było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, możecie zostawić kciuka w górę, napisać komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Na razie, no i cześć!